Pierwszy etap edukacji jest okresem bardzo ważnym dla dalszego rozwoju osobistego, intelektualnego i społecznego dziecka. Każde dziecko rozpoczynające naukę w szkole posiada wrodzony potencjał i rozwija się według własnych możliwości. Bardzo ważny dla tych dzieci jest właściwy dobór form i metod pracy z uwzględnieniem indywidualnych potrzeb oraz dostosowanie ich do poziomu rozwoju dziecka. Możliwość dostosowania nauki do tempa i rzeczywistych możliwości dziecka, wdrażanie do polegania na sobie, umiejętność współpracy z rówieśnikami, wyrabianie poczucia odpowiedzialności za wykonanie podjętego zadania daje plan daltoński. Metoda ta budzi inicjatywę i samodzielność dziecka zarówno w działaniu, jak i myśleniu.
Jak wchodzimy do klasy, to jest tablica obecności. To wtedy zaznaczamy się, jaki jest dzień tygodnia i zaznaczamy się tym magnesem. Na przykład dzisiaj przychodzimy do szkoły i się zaznaczamy pod swoim zdjęciem. No, a jak chcemy iść do toalety, to się zaznaczamy swoją klamerką i przypinamy. I jak idziemy, pani pozwoli iść na świetlicę, to wtedy zapinamy swoją klamerkę na świetlicy. A jak wracamy, to wtedy ściągamy i odkładamy na swoje miejsce.
Jak wchodzimy do klasy, to musimy przesunąć na kwiatkach. Poniedziałek jest czerwony, wtorek niebieski, środy pomarańczowy, czwartek zielony, a piątek żółty. Jak dyżurny od pogody wiesza na przykład obrazek i przykleja taką specjalną plasteliną. A potem to taka, co jest na dworze pogoda. A strażnik czasu, pani najpierw wyznacza czas, na przykład 10 minut, a strażnik czasu mówi, jak jest na przykład 5 minut przed czasem, za chwilę koniec czasu i my musimy w tym czasie wszystko uszykować, posprzątać i usiąść na miejsce.
To jest sygnalizator, ma trzy kolory: czerwony, żółty, zielony. Jak pani zaznacza na czerwony, to pracujemy samodzielnie, a jak pani zaznaczy na żółty, to <laughs> możemy się szeptem porozumiewać i pomagać, a jak pani zaznaczy na zielony, to możemy spytać się o pomoc pani.
To jest tablica planowania.
No jak chcemy zaplanować kartę pracy i każde dziecko przychodzi i bierze, i patrzy na swoje imię i bierze 3 magnesy koloru albo 4 i pani przykleja te obrazki do góry i wtedy wszyscy podchodzą i się zaznaczają magnesem na przykład pomarańczowym, zielonym, żółtym, niebieskim. I wtedy jak to dziecko zaplanuje i skończy, to zaplanujemy i wtedy zaznaczamy takim samym pionkiem, magnesem. Jak skończymy, to wtedy przychodzimy do pani i pani sprawdza. I te teczki służą, jak skończymy kartę pracy, to wkładamy do tych teczek, a jak nie skończymy, to wkładamy do tych teczek. To jest segregator, a tu jest teczka od kart pracy.
W naszej klasie pracujemy metodą daltońską. Jest to metoda, która opiera się na takich hasłach jak odpowiedzialność, samodzielność i współpraca. Dzieci właśnie uczą się samodzielności, odpowiedzialności i współpracy. Co poniedziałek dzieci dostają nowe karty pracy, które omawiamy, dzieci je analizują i podchodzą do tablicy planowania i planują sobie, w jaki dzień daną kartę będą realizować. Zaznaczają sobie, że jedną kartę zrobią na przykład w poniedziałek, bo każdy dzień ma swój kolor. Poniedziałek czerwony, wtorek niebieski kolor, środa pomarańczowy, czwartek zielony i piątek żółty. Na przykład zaplanowały sobie edukację matematyczną na środę i w środę tą kartę powinno dziecko wykonać. Jeśli wykona w środę, to zaznacza też takim kolorem pomarańczowym. A jeśli wykona tą kartę na przykład w czwartek, to zaznacza kolor zielony. I wtedy, jeśli ja będę chciała sprawdzić, w jaki dzień i jak dzieci realizowały swoje karty pracy, to widzę, że dziecko zaplanowało matematykę na środę, a zrobiło tą matematykę w czwartek. Dzieci, jeśli nie skończą swoich kart pracy, to wkładają je do segregatora, a jeśli karta jest skończona, sprawdzona, to taką kartę pracy wkładają do teczki.
To są nasze dyżury. Każdy uczeń ma swoje dyżury przez tydzień. To jest mój dyżur. To jak jest na przykład 5 minut i się kończy 5 minut, to mówimy koniec czasu.
Jestem strażnikiem czasu. Jak się skończy czas, to mówię koniec czasu i wszyscy siadają na dywan i się zaczynają lekcje. I inni mają też takie inne dyżury. Tu jest na przykład od warzyw i owoców. Tu jest od sprzątania klasy, tu jest od otwierania drzwi dyżur i tu jest od przyrody. I mamy wszyscy uczniowie mają co tydzień taki sam dyżur. I wtedy na przykład jak dyżur od szatni, to dyżurni od szatni muszą pilnować, żeby był cisza i spokój i żeby uczniowie się ładnie ubierali i żeby ciepło i słuchali na szatni pani.
Na tej tablicy tutaj są zaznaczane dyżury. Każde dziecko z klasy ma swój dyżur. Za dyżur dziecko jest odpowiedzialne, czyli tak jak było w haśle, odpowiedzialność. Są dyżury przeznaczone dla każdego dziecka. Jest dyżur strażnik czasu, który zajmuje się właśnie tym zegarem daltońskim. Jest to bardzo ważna funkcja i dziecko musi ją dobrze wypełniać, musi ciągle sprawdzać zegar daltoński i upływający czas. Jest dyżurny od teczek, od książek, od sprzątania klasy, od tablicy, od układania kredek, od ustawiania dzieci w pary, od dyżurni, z łazienki, z szatni, z przyrody. Każdy dyżur jest bardzo odpowiedzialny i dzieci wiedzą, że te dyżury trzeba wykonywać solidnie i odpowiedzialnie, gdzie zawsze w piątek jest omawianie dyżurnych, czy wszyscy dokładnie swoją funkcję przez cały tydzień wypełniali. I to są dyżurni na tydzień i w przyszłym tygodniu jest zmiana dyżurnych.
Tutaj mamy słoneczka i chmury. I tutaj mamy na przykład jakąś osobę, ona jak jest grzeczna, to idzie na słoneczko żółte, a jak jest trochę grzeczna, trochę niegrzeczna, to idzie na niebieską chmurkę, a jak jest bardzo niegrzeczna ta osoba, to idzie na czarną chmurkę.
Jak jesteśmy grzeczni, to pani jak jest koniec lekcji, to pani, jak ktoś jest grzeczny, zaznacza takim misiem, pieczątkę daje, a na końcu jak każdy ma w 5 dni pieczątkę, to dostaje takiego ucznia tygodnia, a jak ma przez cały czas i I przez cały miesiąc, to wtedy pani daje ucznia miesiąca, a na koniec roku, jak ktoś ma wszystkie miesiące ucznie, to daje ucznia roku.
Na tej tablicy pani zaznacza plan dnia, który będziemy mieć dzisiaj. No i na pierwszej lekcji mieliśmy pracę samodzielną, na drugiej będzie polski, na trzeciej pójdziemy na stołówkę, na czwartej będzie WF, na szóstej będzie matematyka i na siódmej będzie angielski.
Tutaj zaznaczamy, kto ma urodziny w roku. Maria ma w wrześniu, Oskar i Dawid w październiku.
Proszę, słuchajcie. Zaczynamy od kart pracy dzisiaj, bo mamy tak zaznaczone na naszym planie dnia, tak? I 10 razem 15, tak? Proszę, strażnik czasu pilnuje czasu.
Plan daltoński został stworzony przez Helen Parkhurst. Jego podstawy po raz pierwszy zostały opublikowane w 1922 roku. Współcześnie koncepcja ta jest szeroko rozpowszechniona w Austrii, Holandii, Republice Czeskiej, Wielkiej Brytanii, Niemczech i na Węgrzech. Najstarsza szkoła daltońska działa w Stanach Zjednoczonych. Nie jest to typowy system edukacyjny. To raczej zbiór rozwiązań i metod, które wciąż ewoluują, wzbogacając się o nowe narzędzia. Nie jest przy tym restrykcyjnym, sztywnym systemem narzucającym gotowe i jedyne właściwe rozwiązania. Jest to idea realizowana w dowolny sposób przez każdą placówkę i każdego nauczyciela. Innowacyjne podejście edukacji daltońskiej podkreśla znaczenie odpowiedzialności za podejmowane zadania, samodzielnego uczenia się dzieci, zachęca do uczenia się we współpracy. Zgodnie z założeniami edukacji daltońskiej ogromną rolę w procesie nauczania stanowi wizualizacja procesu edukacyjnego. Wizualizacja oparta jest na tablicach, na których przy pomocy kolorów lub piktogramów oznacza się m.in. kolor dnia tygodnia, rozkład zajęć, harmonogram i przebieg wykonywania poszczególnych zadań, organizację pracy zespołowej itd. Pozwala to dzieciom samodzielnie planować i monitorować efekty pracy. Możliwości związane z wykorzystaniem tablic wzrastają z wiekiem dziecka. Im dziecko młodsze, tym wsparcie nauczyciela w sprawnym posługiwaniu się tablicą jest większe.
Wizualizacja pozwala dzieciom lepiej zrozumieć i zapamiętać zasady obowiązujące w grupie. Wzajemna współpraca dzieci jest ważnym elementem edukacji daltońskiej. Staramy się, aby w każdym tygodniu były zadania do wykonania w parach lub większych zespołach. Współpraca w parach wymusza na dzieciach konieczność komunikowania się oraz podejmowania wspólnego działania, osiągania kompromisów, co wzmacnia stosunki między dziećmi. Dzieci uczą się w ten sposób odpowiedzialności za powierzone zadania, porządek w sali oraz inne dzieci.
Nie, nikt nie posprząta. Kto to odczepił? Kto to odczepił?
No nie wiem.
Za chwilę koniec czasu.
Nie mieli.
Proszę pani, nie ma pomarańczowego.
I jeszcze tylko
Koniec czasu. Nie, nie, na chłopie.
Proszę, już koniec. Siadamy na dywanie.
Jeszcze sekundy.
5, 4, 3, 2,
1, 0! Sekundy.